Co najbardziej zaskoczyło cię w dorosłym życiu?
No i to jest mocne. Dobre, dorosłe życie to u mnie zaczęło się chyba bardzo późno, wiesz? Bo niektórzy chyba żyją w takim przeświadczeniu, że osiągasz 18 lat, gdzieś tam stajesz się pełnoletni i nagle jesteś dorosły. A u mnie to przyszło o wiele później, nie? Bo my przez to, że też w tej ekipie żeśmy byli, znowu pojawia się ekipa, ale jest to nieuniknione. I jakby tam wszystko było mega proste, wszystko dane na tacy. Nie musisz się niczym przejmować. Idziesz na nagrywki, masz mieszkanie zapewnione, operatora, montażystę, nic cię nie obchodzi, nie? I to dorosłe życie u mnie zaczęło się po wyjściu z tej ekipy tak naprawdę. Ja dopiero wtedy zacząłem myśleć o tym, że ja potrzebuję operatora sobie załatwić, że ja potrzebuję montażystę, że ja potrzebuję własny sprzęt. I tutaj zaczęła się gonitwa, nie? Że trzeba kilka rzeczy spinać naraz. I to był taki największy problem, nie? Więc to mnie dużo nauczyło, na pewno dużo samodzielności. O.
Co było najtrudniejsze w tym procesie?
Chyba podniesienie się z takiej świadomości, że już nie masz ludzi wokół siebie, z którymi zawsze możesz sobie ponagrywać, tylko musisz liczyć tylko i wyłącznie na siebie, wymyślać sam te pomysły, sam je realizować. No i też jesteś zdany na siebie. Nikt ci nie podpowie, czy robisz coś dobrze, czy źle, tylko bardziej sam to musisz wyczuć. Więc to chyba było takie kluczowe.
Czego cię to nauczyło, ta samodzielność?
Życia.
<laughs> Dorosłego życia.
<laughs> Życia. Nie, naprawdę. Zacząłem widzieć, że po prostu należy polegać tylko i wyłącznie na sobie, nie? Bo wcześniej to było tak, że ktoś coś powiedział, ja powiedziałem, okej, zgadzam się z tym, jest spoko, a później jednak ta decyzyjność i to wszystko leżało już na mnie, typowo na mnie. Więc jakby podejmowanie świadomych decyzji, przemyślanych decyzji, tego chyba mnie nauczyło najbardziej, no.
Po odejściu z ekipy, kiedy spotkała cię ta samodzielność, co w takim razie straciłeś przez to?
Na pewno straciłem część takiej zajawki, bo ja teraz powtarzam do dziś dzień, że jak robisz coś sam, to jest ciężko się to robi po prostu. Nie możesz z nikim pogadać, wymienić się poglądami, gdzieś się posprzeczać i tak dalej, a tu jednak byli ludzie, którzy nawzajem siebie napędzali.
Trzeba mieć bardzo dużo samodyscypliny, co? Żeby to zrobić.
No. I to było takie, że czujesz trochę nagle stajesz się sam w tym wszystkim, nie do końca wiesz, jak się pozbierać. I to jest takie trochę w tym smutne i dobijające, że zacząłem wszystko robić sam i przestałem czerpać z tego aż taką przyjemność, no nie? Bo zawsze jak wiesz, masz kilka osób, jeden powie coś śmiesznego, drugi pociągnie jeszcze coś dalej, albo coś wymyśli, wpadnie na coś, robicie to, jest ta zajawka. A tutaj tak zaczęło to trochę przygasać.
Czy jest coś, Kamilu, za czym ty tęsknisz? Tak w sobie. Co kiedyś było w tobie, co straciłeś?
O, we mnie. No tęsknię na pewno za tymi czasami, kurczę, ekipowymi. Nie mówię tu już o samej ekipie, i o ludziach, tylko bardziej o tym, jak życie było beztroskie i proste.
Niesamowite jest to, żeby wszyscy o tym wspominać.
No bo to, stary, jakby nie jesteś w stanie osiągnąć nic lepszego, mając te, ja miałem wtedy, nie wiem, 25 lat, jakby jeździsz po całym świecie, no tak naprawdę na nic nie wydajesz pieniędzy, mieszkasz w najlepszych chatach, wiesz, na świecie, jeździsz, wozisz się drogimi furami, kupujesz sobie drogie ciuchy i tak naprawdę nie musisz chodzić do pracy od 9 do 16, bo twoją pracą jest, nie wiem, skakanie do basenu z drugiego piętra, wiesz, mieszkania w Los Angeles, nie?
Czy w tej melancholii a propos tamtych czasów nie ma chyba tak naprawdę was wszystkich za bardzo? Że to już minęło, a wy tak strasznie do tego wracacie.
No nie wiem, ja na przykład wracam, bo bardzo miło wspominam te czasy. Jakby po prostu mi sprawia to przyjemność, że sobie, nie wiem, wrócę do filmu, który nagrałem sobie w LA 4 lata temu, ja sobie to oglądam i tak mówię, kurde, ja to przeżyłem, zajebiste, mega fajne. I wiesz, to też daje ci taką motywację do działania, żeby jakby może gdzieś zbudować coś fajnego w przyszłości, jakiś projekt, albo po prostu żyć na takim poziomie, że będziesz sobie mógł lecieć do tego Los Angeles, tam zamieszkać i robić takie głupoty.
Rok temu sytuacja wasza a propos ekipy była inna. Zdecydowanie mam wrażenie. Mówi się, że czas niszczy wszystko. Lubię, lubię, lubię to zdanie. Wy wszyscy chyba jesteście bliżej, co? Niż byliście.
No na pewno, zdecydowanie, zdecydowanie tak.
I Tromba potrafi wynająć halę od Karola, nie wiem, czy tam się spotykają, czy nie. Murcix potrafi nagrać z Kasią, ty potrafisz nagrać z Kasią, czyli chociaż z Kasią chyba nigdy wy nie mieliście spiny, nie?
Tak.
Chyba Kasia była tym takim neutralnym gruntem ekipowym, mam wrażenie.
W ekipie, no...
Była strona Karol i Wujas, wy i pomiędzy tym gdzieś była Kasia.
Tak. No tak. No tam nigdy nie było w zasadzie żadnych takich dram. No z mojej strony przecież też nie, ale ja właśnie, ja wtedy byłem tego typu gościem, który nie miał swojego zdania. Jak ktoś coś powiedział, że robimy to tak, to ja okej, dobra. Teraz na przykład, stary, jak ja bym tam siedział teraz, jak siadaliśmy razem w salonie i przekminialiśmy jakieś rzeczy, jakby mi się coś nie podobało, to ja po prostu mówię, nie podoba mi się to, ja tego nie zrobię, nie? Wcześniej nie do pomyślenia, że ja bym mógł coś takiego powiedzieć. No, więc...
Czemu w takim razie się zbliżyliście?
Teraz?
Tak.
Myślę, że kurczę, jakoś ten czas leczy rany de facto. Nie dla wszystkich, <laughs> ale dla niektórych.
Dla kogo nie?
No kurczę, na przykład dla Minimajka nie. Dla Minimajka nie. On jako jedyny w zasadzie to też jest jawne, więc mogę o tym powiedzieć. Jako jedyny nie podpisał tego porozumienia, które żeśmy tam podpisywali, wrzucali do internetu i on jest gigantycznym tam powiedzmy wrogiem, nie?
Czytałeś książkę?
Nie, ale mam. Dostałem od Minimajka. Nie czytałem.
Mhm. Ale pewnie wiesz, znasz zawartość.
Trochę znam z komentarzy różnych kanałów i tak na przykład.
Zebo. <laughs> Pozdrawiamy Zebo. Chyba większość z nas tylko stamtąd.
Tylko że Mini Mike od zawsze był taki, że on miał swoje zdanie i ciężko to zdanie było zmienić.
Mhm. Zmienić.
No, więc on jak już coś sobie powiedział i na czymś postawił, to po prostu się tego trzymał. Czy to są dobre decyzje, czy złe, nie mi to oceniać.
Czy to, co on napisał w książce, bo napisał tam jednak, inaczej, nie napisał tam tak naprawdę nic aż tak konkretnego, ale tam takie jednak coś tam, wiesz, coś tam padło, gdzieś tam chce Chce tą iskierkę, żeby, jak to powiedzieć, chce ich tam drapnąć, nie?
No.
Troszeczkę.
No tak.
Mam wrażenie. Czy on może to zrobić?
Nie mam zielonego pojęcia.
Bo wy wychodząc z ekipy, inaczej, czy was obowiązuje jeszcze w ogóle jakiekolwiek NDA, czy ciebie, czy Minimajka?
NDA na pewno tak, bo to było na kilka grubych lat, albo jak nie na więcej. Natomiast no umowy nas jakby nie obowiązują, nie?
Czyli jest możliwe to, że ta książka w jakiś sposób go może pogrążyć? Takim, że on mógł tam złamać NDA-kę, bo inaczej, jeżeli to zrobił świadomie, no to jestem ciekaw.
Co musiałbym to przeczytać i zobaczyć, jakie rzeczy tam wyciągnął na światło dzienne, bo bardzo dużo rzeczy po prostu już było wyciągane przez wielu członków.
Bo się tam chyba nie pokazało się nic nowego, ja mam wrażenie.
No też chyba z tego, co mi się kojarzy, Zabo mówił, że tam nic nowego nie wynikło z tego.
Że pokłóciliśmy się o hajs i pokłóciliśmy się o hajs, nie?
No. No.
Bo niesamowite jest to, że wiem, że do tego wracamy, ale że <laughs> jakby mam wrażenie, że ludzie nadal czekają na jakieś magiczne powiedzenie, dlaczego ekipa się rozpadła.
Ale oni czekają na ten film, że sprankowaliśmy całą Polskę.
<laughs> Tak, ale przecież powód jest jeden i jest wszystkim chyba już znany, był przekminiany milion razy.
Przecież to pojawia się przy każdym TikToku, którym wiesz.
Wy się pokłóciliście o hajs.
No.
I that's it. <laughs> That's it.
<laughs> Ale ludzie, wiesz, jakby
Jakby powód ekipy, pokłóciliśmy się o hajs. Jakby przestańmy zastanawiać się coraz setny, dlaczego się to stało.
ludzie dalej drążą, no drążą, ale nie dziwię się, bo ja wiele osób teraz spotykam na ulicy, które podbijają do mnie, mówią, kurde, Krzychu, stary, zbudowałeś mi dzieciństwo, mega dzięki, nie? No bo wtedy ci ludzie mieli po 12-13 lat, teraz wchodzą w dorosłość, 18 lat i oni naprawdę zawdzięczają nam takie mocne czasy, szczególnie te czasy, w których maseczki się nosiło, no to każdy siedział na chacie, nie mógł z tej chaty wychodzić, więc właściwie jedynym zajęciem, które oni mieli, to oglądanie ekipy daily.
Mhm. Czemu nie przyjechałeś na festiwal?
Mieliśmy wtedy Speed Games. Ja wtedy driftowałem.
Przyjechałbyś?
Przyjechałbym. Przyjechałbym.
Chyba jako jedyny.
Ale nie, Trąba też by przyjechał.
Czy nie przyjechał?
Mieliśmy w planie przyjechać, tak szczerze powiedziawszy. Mi akurat ten Speed Games przeszkodził, bo to tam jakieś tam zawody i tak dalej. Ale był taki plan, żeby po prostu się tam pojawić. Natomiast
Chciałeś być na scenie? Czy to już było za dużo?
nie, to już by było za dużo. Zresztą pojawiały się pewne propozycje, żeby zaśpiewać jakieś kawałki wspólnie. Nie wszyscy się na to zgodzili.
Od Karola?
No, nie bezpośrednio.
Mhm.
Nie wszyscy...
Nie bezpośrednio? Wiem, że...
Kurczę, czekaj, jak... Ja nie pamiętam, jak to...
To kto pisał? Management?
Nie, czekaj, nie pamiętam, na czym to wyszło. Czy to wyszło na spotkaniu, bo byliśmy na takim... Nie wszyscy na nim się pojawili, ale wyszła od Karola propozycja spotkania tej OG ekipy.
Ze wszystkimi? Mhm.
I faktycznie wtedy się spotkaliśmy, ale nie wszyscy. Byłem tam w zasadzie tylko ja i Trąba z tej takiej, no i Kasia.
Okej, no to kilku osób brakowało.
Więc kilku <laughs> osób brakowało. Ale to tak, nie, ta propozycja wyszła wcześniej. Chyba może i od niego. Kurczę, nie pamiętam, nie pamiętam. I wyszła taka propozycja właśnie, że może by zagrać, wiesz, koncercik jakiś na festiwalu ekipy, jakiś kawałek.
I o tym tam rozmawialiście, tak?
Nie, na spotkaniu nie. Spotkanie było czysto takie ziomalskie, nie? O pierdołach. Ale pojawił się ten temat i jakby na początku kilka, właściwie prawie wszyscy powiedzieli, że Może, ale nie do końca. I później dopiero tak, jak sobie tak wewnętrznie różne osoby porozmawiały, to stwierdzili, że jednak w sumie to nie jest okej.
Ciekawe jest to, że wy pomyśleliście, bo wiem, że Murcik się tak wypowiadała, że to tylko tak naprawdę da plus Karolowi, nie? Że on by na tym zarobił hajs, bo byście się pojawili.
De facto tak.
Tak, tylko że rzeczywiście w tym wszystkim, poza, no jakby to jest jakiś minus, który mogliście w tym znaleźć oczywiście, ale to naprawdę byłoby epickie.
Nie, no to by było mega fajne, wiesz.
To by było super.
Ja z Trąbą tak naprawdę byliśmy najbardziej in na to, żeby tam być, ale gdzieś tam wspólnie podjęliśmy decyzję, że jak już powiedzmy wyszliśmy z tej ekipy wspólnie, to też działajmy trochę wspólnie i głupio też byłoby się pojawić na scenie tylko ja, Trąba i co? I nie ma reszty, więc stwierdziliśmy, że albo wszyscy, albo nikt. No a większość jednak była na nie, więc się nie pojawiliśmy. No. <laughs>
Szkoda, szkoda, bo ja cały czas myślałem, że właśnie chyba wszyscy gdzieś tam poniekąd myśleli, że naprawdę jako moment YouTube'owy, jako moment historii polskiego YouTube'a, gdybyście wy znowu pojawili się na tej scenie, to byłoby świetnie.
Dużo osób na to czekało. Tak. Ja byłem na to gotowy, szczerze powiedziawszy. Nie czułem tego w 100%, że to jest okej, także na 100% idę i to robię, ale czułem, że mógłbym to zrobić i byłoby to fajne. Takie wrażenie odniosłem.
Ale tam jeszcze w ludziach jest dumy, co? Niektórych.
Jest. Bardzo dużo w nich, co po niektórych, no. Aż mnie to dziwi, jak bardzo dużo.
Charaktery. Każdy ma inny.
Zdecydowanie.
Widziałeś TikToka ostatniego z tym domem?
<laughs> Co ta dziewczyna?
Tak, o co tu chodzi? Weź mi wytłumacz, bo ja dopiero...
Sam skomentowałem. No nie, no po prostu w tej chacie ktoś teraz mieszka, wynajmują tą chatę, ten pierwszy dom ekipy nasz. No i wiesz, dziewczyna wrzuciła jakiegoś TikToka chyba w ogóle totalnie nieświadomie, że no z tej chaty po prostu tam kilka przebitek do muzyki i tak dalej. I nagle patrzę, Karol skomentował, że proszę zapytaj rodziców, czy mogę wpaść i zrobić zdjęcie salonu, no nie? Miliony lajków się tam posypały, ludzie podłapali. Oczywiście widzowie, że to jest dom ekipy, chata ekipy. Karol też tam napisał, że spędziliśmy tam, że 5 lat temu tam stworzyliśmy gigantyczny projekt, który był mega, mega znany i tak dalej. No i dlatego to poszło, nie? Tam Trąba skomentował, ja skomentowałem, ogólnie no grube, nie? <laughs> Jak to zobaczyłem, to też już do ziomali, patrzcie, patrzcie, ale jaja, nie? I wysłałem im. <laughs>
A chciałbyś tam wpaść do tego domu?
No, pewnie, że tak. Zajebiste to by było.
Śmieszne, że ta dziewczyna, ona nie wie, co ona zrobiła.
Tak, ona nie wie, co zrobiło, ale nie, to jest...
<laughs> O to, czy się mylę, czy ten jej post ma 3 miliony lajków? Czy wyświetleń? Czy milion wyświetleń chyba?
Możliwe, a nie wiem, bo ja to komentowałem 2 dni temu chyba jakoś, ale już popatrzyłem, że tam pod jednym komentarzem mamy chyba z 5000 lajków, więc tam grubo on poszedł, nie? Ten pościg, ale kurczę, zarobiście by tam było wrócić, wiesz, kupa wspomnień, początki ekipy tak naprawdę, nie? Ja już mówię, nie mówię o ludziach jakby, nie chcę się odnosić do konkretnych ludzi i do tego jakby co się wydarzyło. To jest po prostu kawał zajebistej historii, nie? <laughs> I to jest niesamowite. Że tak jakby, wiesz, ja tam się narodził poczciwy Krzychu. Tam ja narodziłem się w internecie tak naprawdę. Tam się moje życie zmieniło, nie? Więc ja bardziej na to patrzę w ten sposób, że nie, że ludzie tacy i tacy, czy tacy postąpili tak czy inaczej, tylko że po prostu wiesz.